Ciężar saperki to już o półtora kilograma zrobił się na cztery. cztery kilogramy oblepiona a glina. I dlatego pompą ciężko tutaj prze-, przebić się przez to. A w każdym bądź razie duże sztuki to nigdy tu nie wyleciały. Największa to tam pięćdziesiąt gra-, pięćdziesięciogramówka. Reszta nie, nie mogła wylecieć za, za wąski ten rura. No to taka, a dopiero później lej na dole, nie? A więc glina. I czemu tu kopię, nie? A nóż? Może. Może w tym miejscu się tam zatrzymało i, i są. Tak nieraz jest. Jak woda wyjdzie, to już jest koniec, pozamiatane. No, to glina nie puszcza, ale jak się przebije, to może być woda już.
O, już słychać chyba, chyba woda i nic nie ma. To już dłuższa łopata by się przydała. Już nachodzi. Niestety. Niestety. Nachodzi woda. I dopiero, dopiero tutaj, o, czyli gdzieś tak metr prze, przerąbanej takiej gleby i dopiero tutaj jest coś, o, że można te normalnie by było kopać, ale niestety nie da rady. Kopnąłbym, bo jeszcze by mi zostało ile? Stamtąd trzy i pół metra. No. trzy i pół metra do, do złoża. No ale niestety. Także trzy i pół metra wody po prostu. No. No. Już się zaczyna. Jest to. Nie da rady.
No, leci woda. A. Nachodzi coraz więcej. Nie ma. Nie da rady. Woda naszła i koniec. Te, te. Tutaj zawsze było ciężko. Pompiarze mieli oczywiście, ale dziurki robili i praktycznie ciężko, ciężko tu było. A towaru tu było, nie? Ale potężnych wielkich sztuk to tutaj nie ten, to wszystko wstrzymywało. No. Nie da rady. Musiał szerokość dziury mieć tutaj pięć metrów i też by nie dał rady. A to wszystko. trzy i pół metra. I, so, i tam są. Czyli półtora metra jest, jeszcze trzy i pół metra zostałoby. No. No można by było ten, taką kopalnię, sztolnię taką zrobić, no. Tak to wygląda.